Moje drogie wagi. Moje drogie wagi, jestem <laughs> zakręcona. Co się ze mną dzieje? Nie postawiłam wam oczywiście kart anielskich, więc dlatego krótko i zwięzłowato. Zobaczymy. O, proszę. Idź naprzód od razu. Numer czterdzieści dwa. Możecie kogoś poznać, kto ma czterdzieści dwa lata. Lub się spotkacie pod numerem czterdzieści dwa. Albo zobaczycie coś na jakimś programie, czy przeczytacie książkę na czterdziestej drugiej stronie i będzie to z wami po prostu rezonować. Idź naprzód. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmujemy się tą sytuacją razem z tobą. Od samego początku, nieustannie strzegąc ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi cię ona naprawdę daleko. Także macie czterdzieści dwa, kochani, i zobaczymy, co nam transformacja powie. Nasze, o proszę, hm. No aż trzy, aż trzy. No proszę, przeczytam <laughs> wam wszystkie. Czyli tak, siódemka, rozwój duchowy, to numer siedem, co wam pomoże po prostu posuwać się naprzód. Religion and spirituality, religia i duchowość, dziewięć. I decisions, czyli decyzje. No proszę. Czyli mamy cztery karty i decyzje są numerem dwadzieścia trzy, tylko odwrotnie napisałam. Czyli decyzje, religia i duchowość, dziewięć. Spiritual growth, czyli rozwój duchowy i idź naprzód. Także <laughs> przepraszam jeszcze raz. To jest na kwiecień. Ja to podepnę pod tamto wideo, linka po prostu dam i będziecie mogli sobie oglądnąć. I to by było tyle. Żegnam, całuję mocno i pozdrawiam serdecznie.